Witam po dłuższej przerwie. 1 luty. Lecimy w teren. Jak coś będzie, to wiadomo, nagram. A jak nie będzie, to też pewnie nagram. Także widzimy się już w lesie. Pola dzisiaj odpadają. Dzisiaj po lesie polatam trochę. A więc narka i widzimy się. No, widzimy łosia. Ten już zrzucił. Miał takie ładne. Ja. Nie ma. Dobra, nie przeszkadzamy mu. I lecimy dalej. Takie tereny jak na razie. Zobaczymy co dalej. Zobaczcie, a ten łoś tutaj znowu jest. On za mną chodzi. Gdzie ja, to i on. Powiedz, gdzie zgubiłeś łopaty. A nie się patrzysz tylko. Dobra, lecimy dalej. Już nie będę głupot nagrywał. Mówię, jak coś ciekawego, jak jakiś łoś będzie, czy jakaś inna zwierzyna, to nagram. No i co, szukamy od niego tych łopat. Bo się patrzy, za mną chodzi. Cwaniak.